Kiedy ostatnio pan się widział z prezydentem Nawrockim?
A dzisiaj?
To była długa rozmowa?
No, około godzinna.
O czym rozmawialiście?
No, o wielu ciekawych sprawach o Polsce, o naszej przyszłości. Wydaje mi się, że to była bardzo dobra i konstruktywna rozmowa, z której jestem bardzo zadowolony.
Ale jakieś konkrety, jakieś tematy?
No, przedstawiałem na przykład argumenty za tym, żeby prezydent Nawrocki zawetował ustawę o kryptowalutach, która niestety wyszła z Sejmu. Przedstawiałem argumenty za tym, żeby zawetował niektóre ustawy podatkowe, które Ministerstwo Finansów przygotowało, żeby dociążyć podatkami polskich przedsiębiorców. Chciałbym, żeby wreszcie polscy przedsiębiorcy znaleźli swojego obrońcę, żeby wreszcie polski prezydent zawetował ustawy zwierza- zmierzające do opodatkowania polskiego biznesu. Więc mam wielką nadzieję, czas pokaże, że moje argumenty trafiły do prezydenta.
No ale jak pan myśli, trafiły czy nie? Co powiedział prezydent?
To wszystko zależy od prezydenta. Ja tu nie jestem jego rzecznikiem, nie będę się w jego imieniu wypowiadał. Natomiast ja te argumenty przedstawiłem, wydaje mi się, że były dobre.
A rozmawialiście z prezydentem na temat tego, żeby on był patronem paktu senackiego między Konfederacją a PiS-em?
Tak, to też był punkt naszej rozmowy. Prezydent Nawrocki doskonale rozumie sytuację, obserwuje te nasze nieporozumienia z prezesem Kaczyńskim.
Pan się uśmiecha, nieporozumienia. Nieporozumienia to jest eufemizm, to jest nawalanka, wolna amerykanka.
Staram się nie Staram się, panie redaktorze, nie eskalować tego sporu ponad miarę.
Zwłaszcza kiedy pan mówi, że Kaczyński to polityczny gangster.
To akurat był komplement. Jestem przekonany, że Kaczyński się z tego powodu szeroko uśmiechnął. W każdym razie prezydent Nawrocki rozumie sytuację i wierzę, że za jakiś czas być może weźmie na siebie jakąś odpowiedzialność, żeby nas troszeczkę zbliżyć.